Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z F C dwadzieścia cztery. Ja jeszcze myślę, czy nie zrobić e, przebudowy składu na Premier League, słuchajcie. Bo mamy takie fajne karty jak Traore, Maguire. No, fajne są karty. No, tutaj musiałbym zmienić formację <clears throat> z trze-, z cztery trzy dwa jeden ewentualnie na cztery cztery dwa. Jak mam mieć taką możliwość. Ja jeszcze będę szukał, e, lewego obrońcy z Premier League. Bramkarza mam, ale lewego obrońcy mi tylko brakuje. Do czasu, aż nie będę miał, e, Kaja Havertza. Na razie najlepszym, najlepszą opcją będzie, e, Moreno osiemdziesiąt. A sprawdźmy pana, Chilu-, pana Chilwella. O, obrony siedemdziesiąt siedem, ale tempo siedemdziesiąt cztery. No kurde. A Tsimikas? siedemdziesiąt dwa obrony, okej. No, na razie najlepszą opcją będzie... A, Oleksandr Zinchenko jeszcze, no. Ale on ma sześćdziesiąt sześć tempa, ale osiemdziesiąt obrony miał. Estupinian, zobaczmy go. O, no siedemdziesiąt siedem tempa raczej nie przeszkodzi, siedemdziesiąt siedem obrony. Więc ja bym się na pana Estupiniana usko-, yy, skusił. Tylko dajcie mi taką cenę, żeby nie sięgało <laughs> dziesięciu tysięcy monet. Kurde, proszę. Dobra, zaraz wrócę, nie? No, widzowie, mogę tego pana Estupiniana kupić za sześćset pięćdziesiąt monet. Dobra, kupuję za sześćset pięćdziesiąt monet, bo mam prawie dziesięć, y, prawie jedenaście tysięcy miałem. Teraz mam prawie dziewięć i pół tysiąca. Więc na razie to jest jedna, jedyna opcja na lewą obronę, gdy będę robił, e, przebudowę Premier League. Dopóki nie będę miał, e, Kaja Havertza w wersji, no w wersji, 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 e, Winter White Card na lewej obronie. Dobra, zmieniam formację. Zmieniam na formację cztery cztery dwa. Ale drugi wariant? Chyba raczej nie. Ja bym chciał ten pierwszy wariant. cztery cztery dwa.
Dobra, na lewą pomoc pan Mitoma, na środek y, Maguire, na prawą pomoc y, Traore, na środek dam pana Gallaghera, spoczko. O kurde. No Thibaut musiałby sobie wypocząć. Jak będziemy potrzebować wzmocnienia, to Thibaut nam pomoże. Aha, zapomniałem, że usunę pozycję. Dobra. Na razie dam pana Pickforda na prawej obronie. Mi się wydaje, że pana Porro, ale siedemdziesiąt cztery obrony. Nie no, dam pana Joe Gomeza. Harry'ego mam. Środek obrony Konate. Na lewej obronie właśnie pan Estupinian osiemdziesiąt. Na prawej pomocy Traore. Na środku dam sobie pana... No, no, Nunesza, nie? Pana Mateusa Nunesza. Jeszcze napad. Gabriel Jesus i pan Gomez, pan Beto tak zwany. Jeszcze menadżera sobie zmienię. Kurde. Dobra. Tutaj musiałbym dać e, menadżera na Quixel, bo i tak go miałem wymiennego. Dam trenera z Premier League. O, fajnie się prezentuje ten składzik. Czas wracać do tej starej formacji, czyli cztery cztery dwa. No dobra, nie? Jeszcze miałem te karty specjalne chyba na ławce. Czekaj, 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 czekaj. Ja te karty specjalne miałem jeszcze. A, Zajech jeszcze. O kurde, dobra. Pan Cygankow na ławkę. Zajech. Dobra. No, tych wypożyczonych wersji nie chcę tutaj używać pod uwagę.
Kogo tu dać? No niech będzie Depay, bo ma wysoką ocenę ogólną. No, ten skład prezentuje się na razie tak. No troszeczkę przeszkadza ten pan Estupinian, ale za niedługo wejdzie pan Kai Havertz na lewej obronie i będzie wszystko cacy. Tylko musiałbym zmienić znowu wytyczne do formacji cztery cztery dwa. Bo niezbyt dobrze to brzmi, ta formacja. Gabriel Jesus tutaj. Yy, Beto, czy jak on miał Neto, czy coś tam, nie? On ma tak, Norberto Gomes, okej. No fajne wzmocnienie, przynajmniej mam więcej specjalnych kart niż miałem w przypadku składu z La Ligi i przy formacji cztery trzy dwa jeden. No tu też mam y, tyle fajnych kart. No tylko przeszkadzają mi tutaj Mateusz Nunes i Joe Gomez, y, którzy mają ni- niską ocenę na razie. Za niedługo będę miał e, Dudka zamiast Pickforda, jakbym wrzucił, i Kaja Havertza zamiast Estupiniana. Jestem bardzo mocno skupiony na tych pomocach, kurde, non stop. Dobra. Niech pozostaje tak na razie. Jakbym miał jakąś ciekawą opcję. Jakbym dostał Joelintona, to bym go wymienił za Nunesa właśnie. A z prawych obrońców ktoś jest ciekawy? Ja bym chętnie to sprawdził, bo... Ale nie wiem, czy można właśnie takich fajnych prawych obrońców z Premier League trafiać. I ze specjalny, specjalny. Specjalny. Czy można kogoś trafiać? Mi się wydaje, że nikogo. Trin, Trent, Trippier, Reece James. Aha. A jeszcze jest Reece James. Proszę bardzo.
Trent ma osiemdziesiąt jeden tempa. osiem trzy obrony, no. Ten, ten Trencik by mi się przydał. Ten Trencik, no. No ale nie mam zbyt dużo kasy. Więc niestety. O, jest lepsza wersja Trippiera. Dobra. A więc Trent mi pozostaje. No siedemdziesiąt tysięcy. Kurde bele. Dobra. No niestety. Albo jakby mi się trafił Kyle Walker zamiast Joe Gomeza, no to Kyle Walker. No, Kyle Walker zamiast Joe Gomeza. On byłby bardzo ciekawą opcją. Natomiast na lewej obronie to, tak jak mówiłem, Kai Havertz zamiast Estupiniana, na środek pomocy zamiast Mateusza Nunesa wejdzie, jakbym trafił, to Joelinton, bo można trafić yy, nawet najgorsze gówna z best offu. Tak szczerze. Dobra, zrobiłem przebudowę, więc zajmę się wytycznymi i taktyką do cztery cztery dwa. Zostawcie łapeczkę do góry i subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.